Witam serdecznie w kolejnym vlogu admina z trasy. Dzisiaj sobie w tym kolejnym odcinku pociągniemy tematykę dotyczącą spamu. Przy czym biorąc pod uwagę poprzedni odcinek pomiędzy tym a pierwszym odcinkiem w kontekście spamu, był odcinek również dotyczący pomysłu z Patronite'em, więc ostatni odcinek dotyczący spamu, bo chyba wyjdzie jako trzeci, podsumowujący całościowo i omawiający takie elementy jak właśnie D K I M, D M A R C, S P F, to myślę, że właśnie pojawi się jako przykład odcinka dla patronów, bo już myślę, że lada dzień odpalę, jak tylko dojdę finalnie, jak to wszystko ze sobą poskładać, żeby miało ręce i nogi. Dobra, a wracając do kwestii spamu, żebym się wyrobił, bo pewnie chyba wyjdzie może mniej niż pół godziny, ale, ale tak, wracając do kwestii teraz spamu. W poprzednim odcinku dotyczącym spamu żeśmy mówili o mechanizmach, które ja tak nazwałem ogólnie jako proste mechanizmy antyspamowe, czyli takie, które być może gdzieś nam implementacja serwera pocztowego pozwoli skonfigurować, uwzględnić, tylko że mimo wszystko one miały jedną istotną wadę, czyli niską skuteczność w praktyce. Za to miały bardzo jedną istotną zaletę, że jeżeli dobrze, logicznie żeśmy do nich podeszli, to mogą wyłapywać coś, co jest ewidentnym spamem i mogą to robić już dosłownie na, na samym początku. Jak tylko realizowane już jest połączenie z naszym serwerem pocztowym, dzięki czemu potem nie trzeba męczyć czasu procesora mechanizmami może i bardziej skutecznymi, ale jednak bardziej też obciąża-, obciążającymi nasz serwer pocztowy. No dobra, no to w każdym razie teraz następny, zgodnie z obietnicą, mechanizm, który mamy, czy nawet może dwa, chyba mi się wydaje, że się tu uda omówić do kupy, to w każdym razie typowe zabezpieczenia, czy typowe aplikacje antyspamowe, no, na, na bazie najbardziej może znanego, tak, Spam Assassin i oprócz tego również R B L. No zaczynając może najlepiej od początku, czyli może niech będzie od R B L, bo chyba wydaje mi się, że znaczy tak, no jeden i drugi to jest mimo wszystko bardzo powszechnie stosowane, ale R B L to chyba jest taki mechanizm, który też jest rozpatrywany jako no ten jeden chyba, nawet nie wiem czy nie bardziej częściej stosowany niż właśnie typowa aplikacja antyspamowa. Teraz jaki jest pomysł, jeżeli chodzi o R B L? Po naszemu zdalne czarne listy, bo mamy Remote Blacklist. Pomysł jest teraz taki, <clears throat> o właśnie, jeszcze mi się przypomniał jeden mechanizm antyspamowy bardzo fajny, ale to też chyba raczej w następnym odcinku, czyli sieci społecznościowe, to tak nazwijmy, nie mające nic wspólnego z Facebookiem, Twitterem i tak dalej. E, Okej, ale w każdym razie, wracając do ad meritum R B L. Mamy zdalne czarne listy, czyli ktoś wpadł na taki pomysł, jak żeśmy w poprzednim odcinku mówili o zwykłych, tradycyjnych, czarnych, białych listach, to jeżeli teraz ja sobie układam czarną listę sam, bazując na jakichś doświadczeniach, które aktualnie mam, no to powstaje zaraz taki pomysł, Czy czasem nie moglibyśmy wspólnie zacząć takiej czarnej listy tworzyć, do której mógłby mieć dostęp każdy, cały świat. No i takie pomysły właśnie powstawały, różnych zdalnych czarnych list, gdzie można nanosić adresy I P, nazwy D N S-owe, teraz urządzeń, które w każdym razie są, zostały jakoś tam rozpoznane jako te, które generują w razie czego spam. Sam pomysł nie jest głupi, bo co by nie powiedzieć, biorąc pod uwagę, że tworzy to społeczność jednak całego świata, to mimo wszystko jednak skuteczność tego mechanizmu, trzeba przyznać, jest dość wysoka. Tak? Tylko że ten mechanizm jest problematyczny, bo jeżeli uwzględnimy go od tak po prostu z osobna, jako nawet jedyny, to o ile skuteczność odrzucania spamu będzie wysoka, to o tyle w każdym razie problem jest taki, że jak gdzieś w poprzednim odcinku mówiłem, że czasami musimy rozpatrywać pewne mechanizmy w kontekście takiego argumentu, gdzie drwa rąbią, tam wióra lecą. No i teraz o co chodzi z tymi wiórami? No, gdzieś ostatnio nawet właśnie wyczytałem, że okazuje się, nie pamiętam gdzie to teraz ostatnio, gdzieś ostatnio mi migło wyczytałem, że osiemdziesiąt trzy procent prawidłowych maili na dzień dzisiejszy właśnie dochodzi do odbiorców końcowych. Prawidłowych! Ja nie mówię o jakichś normalnych, prawidłowych maili, osiemdziesiąt trzy procent dochodzi, bo, bo właśnie tak, a nie inaczej są dobierane potem na serwerach pocztowych te zabezpieczenia antyspamowe, żeby było szybko, łatwo, tak jak było na necie w tutorialu, nie do końca się zastanawiając, przemyślując nad efektami tego, co my wdrożymy. Bo mam nadzieję, że jest też taki trochę wydźwięk tego, co próbuję w ramach tych odcinków dotyczących spamu przekazać, że nie jest sztuką tylko bardzo skuteczne mechanizmy tutaj zaprząc, tylko sztuką jest dobrać to tak, żeby to miało jeszcze ręce i nogi i znaleźć złoty środek. Idealnego nie będzie, tak, rozwiązania tutaj, natomiast gdzieś ten złoty środek spróbować znaleźć, bo potem jak przegniemy, to niestety, ale będą również maile prawidłowe w efekcie końcowym odrzucane. Dobra, a jak mówię, osiemdziesiąt trzy procent prawidłowych maili, jeżeli tylko dochodzi, siedemnaście procent, czyli nie dochodzi, to powiem, że to dużo to jest. To jest jednak dużo. I teraz właśnie R B L mają ten problem, że o ile mają skuteczność wysoką, to tak, trzeba powiedzieć tak, te adresy I P, z których spam rozsyłany jest, faktycznie na R B L-ach w praktyce gdzieś tam są. Czyli to sens ma, ale z drugiej strony problem polega na tym, że na nich jest za dużo, aż za dużo. W każdym razie, czyli są również adresy I P czy nazwy D N S-owe, e, z serwerów pocztowych, które są jak najbardziej normalnie prawidłowe. Na pytanie teraz dlaczego i z jakiego powodu. To jakieś tam może takie szybkie przykłady. E, okazuje się, że o, w poprzednim odcinku chyba mówiłem, że trzecim bodajże największym spamerem świata, nie wiem czy się coś zmieniło w międzyczasie, bo to tak w poprzednim odcinku mówiłem, ale e, ja gdzieś tam ostatnio, gdzieś tam też widziałem, to trzecim największym spamerem świata Była polska Neostrada, tak, z Orange'a. No i w każdym razie ciekawostka jest taka, że jak się kupuje jedno z najbardziej popularnych łącz internetowych w Polsce, czyli D S L w tym wypadku do, na potrzeby biznesu, który daje nam tak zwane zewnętrzne adresy I P, to w efekcie końcowym okazuje się, że pula adresowa D S L-a jest współdzielona z Neostradą, czyli mniej więcej jest ta sama pula adresowa. I ponieważ Neostrada to jeden z większych spamerów świata, to już na przykład okazuje się, że cała pula adresowa Neostrady znajduje się właśnie na R B L-ach. Tak, jako sumarycznie pula przeznaczona na tak zwane, to nazywają adresy dynamiczne, czyli niby właśnie na takie sieci typu jak Neostrada. No i nagle mamy problem, tak, bo kupiliśmy, mamy zewnętrzny adres I P, stawiamy serwer pocztowy, jeszcze nic złego w sumie my nie zrobiliśmy, a już jesteśmy na R B L-ach. To taki jakiś tam pierwszy przykład w tym wypadku. A oczywiście potem, żeby nie było w ogóle zdejmowanie tego adresu I P z R B L-i, to powiem jest <clears throat> bardzo fajny ubaw. Po pierwsze w ogóle jak się nie zna często gęsto języka angielskiego, może być ciężko, bo na pytanie, czy, to, czy czarna taka zdalna lista jest jedna? Nie, właśnie problem polega na tym, że tych zdalnych czarnych list jest sporo. Tak, ponieważ ich jest sporo, no to problem niestety polega kolejny na tym, że wynajdywanie kolejnych i kolejnych, mało, niektóre się jeszcze na przykład pojawiają jako nowe, tak? I to jest przedni ogólnie ubaw, jeżeli chodzi o zdejmowanie adresów z takich czarnych list. To, to, to jest też kolejny powód, dlaczego potem właśnie tam się znajduje aż za dużo, bo może i potem udało mi się zdjąć z połowy, ale z drugiej połowy nie, a pytanie, ten, do którego mail nasz idzie, no z której połowy R B L-i korzysta? Z tej, której żeśmy zdjęli, czy z tej, co to żeśmy nie zdjęli? Dobra, to jest jeden problem. Drugi problem, znajdują się różnego rodzaju potem instytucje, na przykład rządowe, bo to też nic, <laughs> polskie, nie, nie jedna, nie dwie się zdarzały, a u nas w Polsce, no myślę, że żeby nie było, nie tylko w Polsce, biorąc pod uwagę chroniczne niedofinansowania tej służby publicznej, nie tylko w Polsce, ale w Polsce na obecną chwilę może i bardziej, to w każdym razie efekt końcowy jest taki, że informatyków, który się tam zatrudnia, zresztą w necie to na osobne chyba odcinki ciekawe, jakie są historie dotyczące ofert pracy z jednostek publicznych, gdzie po prostu no, pensje to żenada kompletna i tak dalej, tak, więc w efekcie końcowym potem, przez to, że tak, jak, tak, a nie inaczej jest, zdarza się, że serwery pocztowe naszych agencji jakichś rządowych znajdują się na R B L-ach, a podejście potem najlepszych menedżerów jeszcze jest takie, że co, że ktoś nas pisał na jakąś czarną listę? Prokuratura się tym zajmie, prokuratura! Znaczy możesz mu tłumaczyć, że co do tego ma prokuratura, po prostu należy zatrudniać normalnych informatyków, którzy będą potrafili z R B L-i zdjąć Potrafili będą zrobić tak, żeby na te R B L nie trafić i tak dalej. Oczywiście w efekcie końcowym potem z tych R B L nikt nie zdejmuje, bo informatycy tam zatrudnieni nie wiedzą nawet może i do końca czasem, co to jest. Nie chce im się za te pieniądze tysiąc argumentów. I potem się okazuje, że nawet i e, całkiem normalne wydawałoby się serwery pocztowe na tych R B L-ach się znajdują i nawet z nich nie zlatują, bo nie ma chętnego do tego, żeby się tym zająć. No zresztą przykład, o kolejny, który mi przyszedł do głowy, dlaczego możemy być już na R B L-ach. Często, gęsto dzisiaj zaczynamy korzystać z jakichś serwerów dzierżawionych na hostingu, V P S-ów na hostingu. No i jeżeli dostaniemy tam adres I P zewnętrzny, fakt, ale nigdy nie wiemy, po kim my ten adres dostaniemy i co on wcześniej na tym adresie wyrabiał. I czy czasem nie okaże się, że właśnie wyrabiał na tyle, że ten adres, który myśmy dostali na tych V P S-ach, czasem na tych czarnych listach nie jest. Może właśnie dlatego też jak się bierze adres I P na hostingu, to może warto sprawdzić, czy nie jest adresem współdzielonym w ogóle, bo czasem, nie wiem, może się okazać, że na danym hostingu jeszcze ten adres zewnętrzny jest współdzielony i czasem takie pomysły mogą mieć. Po drugie, czy czasem już na R B L-ach na przykład nie widnieje, jeżeli nas interesuje postawienie na takim serwerze, który będziemy hostować, w każdym razie serwera pocztowego. Dobra, także próbuję jakoś obraz przedstawić, że o ile, jeszcze raz, tak, podsumowująco R B L. W ramach R B L-i faktycznie skuteczność R B L jest bardzo wysoka, tak, mimo wszystko. No nie jest wiadomo, że stuprocentowa, ale trzeba przyznać, że jest całkiem wysoka. Tylko problem polega na tym, że jeżeli będziemy stosować R B L jako jedyne, tak na wprost i tak dalej, no to sumarycznie tam się znajduje zbyt dużo. I fajnie, żeby spam będzie całkiem fajnie, niby nam teoretycznie usuwany, tylko że jak znowu siedemdziesiąt procent maili do nas nie przychodzi i potem takich maili, gdzie możemy kupę kasy zarobić, et cetera. Nie wiem, czy o to nam tak naprawdę, szczerze mówiąc, chodzi. I czy teraz my, wdrażając tego rozwiązania jako informatycy, to powinniśmy coś takiego w każdym razie realizować. Ja to gdzieś w poprzednim odcinku mówię, to tak jakbyśmy teraz na zasadzie, ponieważ od czasu do czasu coś się zdarza, że ktoś zachoruje, to po prostu wprowadźmy w tym momencie szczepionkę obowiązkowo wszystkim, która wybije połowę ludzkości, tak? A nawet niech będzie siedemnaście procent ludzkości w, w takim rozumieniu teraz, które, które żeśmy gdzieś tam przedstawiali. No to nie wiem, czy to jest sensowne podejście szczerze do sprawy. Dobra, no to tak, jeżeli chodzi o R B L, mam nadzieję, że zrozumiałem mniej więcej logika, na jakich zasadach te zdalne czarne listy mniej więcej działają.
Dobra, to teraz tak. Kolejny mechanizm, który powiedzieliśmy, że mamy, to typowe aplikacje antyspamowe. Typowe aplikacje antyspamowe, które właśnie mają wziąć takiego maila, pooglądać go i zobaczyć teraz, czy nie ma on cech spam. No i w praktyce te aplikacje antyspamowe typowe działają w oparciu o pewne różne mechanizmy, które właśnie mają wyszukiwać cechy. No bo wiadomo, no, to, to nie jest taka typowa sztuczna inteligencja jak człowiek, bo człowiek przeczyta, chociaż ja w ostatnim odcinku mówiłem, że nawet człowiek ma problem z rozpoznaniem, czy coś spamem jest, czy nie jest, bo to starałem się też w poprzednim odcinku przekazać, to czego my oczekujemy również od systemów informatycznych. Stąd aplikacja, jeszcze raz antyspamowa, te typowa, tak, sprawdza, weryfikuje dany mail, czy nie posiada pewnych cech spamu. Tylko znaczy, że teraz ta aplikacja musi skądś wiedzieć, jakie te cechy spamu są. No i to bazuje później na różnych pomysłach typu właśnie sygnatury swoistego rodzaju, tak jak trochę jak w antywirusie, w ramach których są wykazane pewne cechy. Do tych cech przypisane są pewne punkty. No i teraz sprawdza, czy teraz ten mail ma na przykład coś takiego. No i jak ma takiego, to ma tyle punktów za to przewidziane. I w efekcie końcowym po prostu mail zbiera punkty. Jak uzbiera ich zbyt dużo, no to wtedy jest traktowany jako w każdym razie spam. No i teraz przede wszystkim tak, na czym problem polega? W takiej aplikacji antyspamowej pierwszym bardzo istotnym elementem jest dobranie odpowiedniego progu właśnie punktowego, od którego coś jest rozpoznawane jako spam. To znaczy z reguły tam jest podejście też takie, że na przykład są w ogóle dwa progi. Pierwszy próg to jest taki, który mówi o tym, że będziemy na przykład do nagłówka wiadomości dorzucać ten nagłówek właśnie spam. Ale nie będziemy w każdym razie wrzucać go do tak zwanej kwarantanny, żeby w ogóle nie dochodził. Tylko on dochodzi do użytkownika, a użytkownik w swojej skrzynce na bazie jakichś tam reguł, jeżeli będzie teraz mail oznaczony nagłówkiem w temacie wiadomości z przodu gwiazdka, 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 spam, gwiazdka, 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 to może sobie zrobić regułę, która spowoduje, że będzie to wrzucane do katalogu spam. Zresztą my możemy nawet na serwerze pocztowym, jak mamy I M A P a, to od razu w każdym razie również możemy kierować do katalogu spam. To już jest nasza wolna wola. Natomiast na zasadzie nie odrzucamy takiego maila, tylko po prostu dodajemy nagłówek. Przy drugim progu już w tym momencie stwierdzamy, o nie, tu już jest tyle, że przegiął kompletnie, to musi być spam i nie będziemy go w każdym razie wrzucać do skrzynki pocztowej użytkownika, bo jak dla mnie to jest ewidentny spam. Tylko te, te dwa progi punktowe to my dobieramy. To nikt, nikt za nas nie dobierze. To my decydujemy, od którego progu punktowego będzie dodawany nagłówek, a od, od którego w ogóle w każdym razie ten mail nie, nie dociera. No i ląduje potem jeszcze się okazuje w ogóle tak najczęściej w tak zwanej kwarantannie, czyli w katalogu, z którego możemy w razie czego potem jakby coś jeszcze tego maila przywrócić, gdyby się okazało, że to jednak spam w tym wypadku nie jest. No i dobra, teraz tak, jak powiedziałem, problemem są te progi, bo trzeba je w końcu dobrać, tak? Jaki próg jest właściwy? No właśnie dlatego to my dobieramy, że każdy serwer pocztowy jest jednak inny, ma inną specyfikę maili otrzymywanych i tak dalej i nie ma uniwersalnego przedziału progowego, jeżeli chodzi o te, te punkty dla każdego danego serwera pocztowego. Musimy po prostu najlepiej na początku dobierać wartości wyższe i potem obserwować, jak to w każdym razie mniej więcej wygląda i czy gdzieś żeśmy lekko nie przegięli, więc lepiej to dać wyżej, te progi, dzięki czemu oczywiście więcej spamu będzie dochodziło do skrzynek użytkowników, ale dzięki temu również z drugiej strony będziemy, będą również te prawidłowe maile, nie będą rozpatrywane w sposób tak, taki negatywny jako, jako spam. Zresztą w każdym razie swego czasu nawet w jednym miejscu, bo czasami ktoś to musi obserwować, tak, to ponieważ nie bardzo ja chciałem to do końca robić, to pamiętam, nawet zrobiłem taką fajną aplikacyjkę, która, która w każdym razie codziennie wysyłała raport z poprzedniego dnia, które maile były rozpoznane jako spam. I taki mały raporcik, tak? I w każdym razie na zasadzie od kogo, do kogo, z jakim tematem, ile punktów dostał i ścieżka do pliku, w razie czego w katalogu kwarantanny, w którym ten mail jak rozpoznany jako spam został złożony, bo to po prostu osoba, która, no, informatyk lokalny, który tam był w każdym razie, miał to rozpoznawać codziennie i patrzeć, czy coś faktycznie nieprawidłowego, bo to na zasadzie szczególnie na sam początek, a potem również. No i w razie czego miał drugą aplikacyjkę, gdzie po prostu jak wrzucił do aplikacyjki tą ścieżkę, która była w tym mailu z raportem, to w każdym razie w tym momencie mógł przywrócić maila do skrzynki pocztowej użytkownika. Znaczy no właśnie, jeszcze oprócz tego musiał podać adres mailowy użytkownika, to na bazie tych dwóch informacji, w razie czego był sposób sprytny, sprawny, skuteczny przywrócić takiego maila do skrzynki pocztowej w razie czego. Znaczy to na celu miał właśnie na początku umożliwić, bo i mnie obserwowanie tych progów punktowych, żeby je dobrać do tego miejsca, potem żeby na bieżąco w każdym razie ktoś tam już mógł weryfikować, czy jakieś nieprawidłowe maile, no fakt, z opóźnieniem czasami może i dwudziestoczterogodzinnym, ale chyba lepiej tak niż w ogóle, nie? Mimo wszystko, jeżeli już. Choć potem na następnym odcinku podsumuję, że no mamy być może trochę ciekawsze też pomysły, które spowodują, że mimo wszystko da się to jakoś ogarnąć czasami sensowniej i ciekawiej. Tak, żeby jakoś to poukładać, żeby ta skuteczność sumaryczna na końcu była całkiem wysoka, a żeby jednak tych prawidłowych maili jak najmniej wydobywać. No właśnie, jeżeli już mamy aplikację antyspamową, to zawsze będzie trochę pod górkę, bo różnie może być, ale mimo wszystko E, to wrócimy w następnym odcinku, bo zaraz się zagalopujemy za daleko. Dobra, więc teraz tak, wracając. E, jeżeli chodzi o te typowe aplikacje antyspamowe, zbierają punkty. Problem może polegać na tym, że nie wiemy, jak dobrać progi i teraz całkiem normalny, prawidłowy mail może się okazać, że dostanie tyle punktów, że zostanie rozpoznany jako spam, więc bardzo dużym problemem jest dobór odpowiednich progów. Lepiej na początek zrobić wyższe, przez co więcej spamu będzie lądowało w skrzynkach i potem go obniżać powoli i to jeszcze trzeba wtedy jakoś monitorować, obserwować ze szczególną uwagą, bo inaczej, żeby potem z tego problemu nie było. No jak widzimy, i to jest niestety problem, no bo tu dalej mamy, gdzie drwa rąbią, tam wióra lecą. Im niżej ustawimy progi, tym lepiej, im niżej ustawimy, tym gorzej. No i nie wiadomo, co z tym fantem tak całkowicie do końca w każdym razie zrobić. Same aplikacje antyspamowe z reguły też potrafią korzystać z pewnych mechanizmów sztucznej inteligencji, na zasadzie takim, na przykład filtry Bayesa, które potrafią po prostu przeglądać, tylko oczywiście to zaczyna działać po fu, kilkuset, a nawet po kilku tysiącach maili, które serwer pocztowy otrzymał, bo on po prostu zaczyna patrzeć na pewne regularności, zależności między mailami, które również otrzymuje, że na przykład taki już widziałem, że on był wtedy ok i tak dalej, więc to na pewno też jest taka rzecz, która z reguły pomaga. Jeżeli jest możliwość, na pewno zawsze warto, szczerze mówiąc, to mimo wszystko włączyć, tylko to zaczyna dopiero działać po jakimś tam, jakimś tam czasie, jak już jakąś tam tą bazę maili przetrawi i będzie w stanie z czegoś jakieś zależności, regularności wyciągać. E, Okej, no to w każdym razie, jak widzimy, mamy kolejną aplikację. Zresztą niektórzy na przykład właśnie Spam Assassina potrafią zaprzęgać już na, nie tylko na serwerze pocztowym, ale pod klienckimi serwerami, wróć, pod klienckimi aplikacjami pocztowymi jako dodatkowy mechanizm antyspamowy. No to w każdym razie ja tu y, przestrzegam od razu, że znowu y, dobry dobór progów punktowych ma tu niebagatelne i newralgiczne mimo wszystko e, znaczenie. I chyba wydaje mi się zresztą, że jak już potem na końcu to wszystko podsumujemy, to e, na kliencie pocztowym nie wiem, czy da się to tak fajnie potem jednak ogarnąć e, sumarycznie w efekcie końcowym, jak e, może jesteśmy w stanie to zrobić czasami jednak na serwerach pocztowych. Bo dzisiaj no, bardzo duży niestety problem jest taki, że jak poanalizujemy te skrzynki czy te serwery pocztowe, to one niestety korzystają z takich mechanizmów trochę na wprost, jak ja mówię, czy to z, z aplikacji antyspamowych, czy to teraz na wprost z R B L-i, mając trochę jakby wyrąbane gdzieś, że przecież siedemnaście, jak powiedzieliśmy teraz, siedemnaście procent maili prawidłowych nie dochodzi do odbiorców, bo właśnie takie, a nie inne podejście jest. I dla mnie to wszystko musi mieć sens pod warunkiem, tak, że może mieć sens pod warunkiem, że my na te siedemnaście procent również będziemy e, zwracać baczną, pilną uwagę im, tak, e, akurat. I mówię, w stu procentach nie ograniczymy, mamy zrobić to tak, żeby jednak te prawidłowe maile mogły dochodzić i to najlepiej w stuprocentowej skuteczności blisko. No pewnie może się idealnie nie da jak to zwykle, no ale chyba jest różnica między osiemdziesiąt trzy a dziewięćdziesiąt dziewięć na przykład. I to zdecydowana i kolosalna w tym wypadku. Dobra, no to tak, jeżeli chodzi o kwestię tych dwóch mechanizmów, bo już do, dojeżdżam na miejsce, parę minut zostało, ale muszę za chwilę już szybko lecieć. Także w każdym razie mamy kolejne dwa mechanizmy omówione. Jak widać, kolejne dwa, które mówią o tym, że jeden i drugi, bo żeby nie było, Spam Assassin na przykład, czy w ogóle aplikacje antyspamowe mają skuteczność też naprawdę wysoką, jeżeli dobierzemy niskie progi punktowe, czyli od małej ilości punktów już jest rozpoznawane jako spam. Tylko cały czas jest ten problem, gdzie drwa rąbią, ta wióra lecą i mnie się nadal ten pomysł ani jeden, ani drugi nie podoba. Zresztą ten z poprzedniego odcinka, o ile go chwaliłem, to też okej, no wszystko fajnie, tylko że on spamu mi dalej nie eliminuje jak należy. I na razie jestem jeszcze w czarnej dziurze, szczerze mówiąc. No ale w końcu następny odcinek, chyba że jeszcze może i czwarty wyjdzie, już przejdziemy do jakichś kolejnych tematów, ciut bardziej jeszcze zaawansowanych, typu jak powiedziałem S P F, sieci społecznościowe, D K I M, D M A R C na końcu. No i potem spróbuję sobie podsumowanie zrobić, chyba że może jeszcze podsumowanie w jeszcze osobnym odcinku, albo może się zmieści to wszystko w tym wypadku również w jednym, zobaczymy, ale bardzo możliwe, że już będzie odcinek, jeszcze zobaczę, nie, nie przesądzam, ale bardzo możliwe, że będzie odcinek dla patronów. Zobaczymy, jak najbliższy czas nam to w każdym razie pokaże. Dobra, a w obecnej chwili muszę niestety kończyć, lecieć po prostu zwyczajnie, bo już do roboty się udało dojechać, zaparkować, także lecę na, na zajęcia.